Cześć, ja jestem LiverPoolUs PL, a to jest pierwszy odcinek z Lord of the Rings. Jak widzicie, jesteśmy dziś w menu Minecrafta. Teraz pokażę wam, jakie mody są wgrane do tej serii. Jest Optifine, jest Minecraft Forge, jest Not Enough Items, jest Rei's Minimap, jest Dynamic Light, jest Treecapitator, jest Dynamic Indicator, jest najważniejszy mod The Lord of the Rings, Animate Player mod, tak trochę dla beki, Backpack, żeby mogło taki plecaczek, żeby mieć po prostu, Barrels mod na takie beczki, w których może przychodzić różne itemy, które dodam taki bardziej hobbicki klimat, Bibliocraft, żeby dodać na przykład jakieś stojaki, jakieś półeczki na książki, które też nam pozwoli to utrzymać, Inventory Tweaks, Lanterns, to jest pewnie do Builders Mod, a nie, Lanterns to jest na latarnię, żebyśmy mogli sobie tak hobbicko chodzić po jaskiniach, Matmos, te dźwięki. Zobaczmy sobie, czy tutaj mam ustawione, mam. Przejdźmy sobie, stwórzmy nowy sobie świat. Tamte światy to były testy tylko, także Lord of the Rings, Lord of the Rings. Tutaj to żadnego nie będziemy dawać. Celem dzisiejszego odcinka będzie znalezienie złota i przejście od razu do światu Lord of the Rings. A w następnych odcinkach będziemy już eksplorować te światy. I w tej serii chodzi o to, że będziemy żyć tylko w świecie Lord of the Rings, nie będziemy za niego wychodzić, także dzisiaj tworzymy i przez całą serię będziemy żyć w świecie Lord of the Rings. Zetnijmy sobie drzewko, żeby mieć na kilof, czy nawet na jakieś itemy podstawowe. Myślę, że bierzemy się gdzieś do jakiejś jaskini, chyba że na pustyni znajdziemy jakąś tą. No jak świątynię czy coś tam znajdziemy złoto, to od razu lawę spaniemy, weźmiemy lawę. Może dzisiaj po prostu coś weźmiemy. Wiem, że to wygląda jak to ma na item, ale to jest tylko tego, do ten out item. Zobaczcie, jak wyglądam. Dam, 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 do ra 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 ram. To jest Animate Player Mod, jest bardzo fajny. Zobaczcie sobie, jak skacze, jak taki Matrix. Sorki, już się ogarniam. Pójdźmy sobie tam. Kurde. Fucking. Zabijmy sobie owce, żeby mieć chociaż na łóżeczko. I chciałem powiedzieć, że pomyliłem się nie pod koniec lipca, tylko teraz moja rodzina już przyjeżdża do mnie w tą niedzielę, także jeżeli ja teraz wrzucę to wtedy, kiedy nagrałem, czyli w środę 10 lipca, to będą za kilka dni, no. Także ogarnę coś, ale nie obiecuję, że będą się pojawiać jakoś często odcinki. Jak będę miał czas i nie będą mi zawracać dupy, to nagram, ale jeżeli nie będę miał czasu, to sorry. Stwórzmy sobie nawet pierwszy kilof, tylko pierwszy kilof. Okej. Dobra.
Posegregujmy to. Weźmy sobie tego workbencha. Texture pack to Redcraft. Także dam do niego link w opisie. Bardzo miły, bardzo fajny texture pack. Także ja go lubię. Jest mało modów, także mi aż tak nie laguje. Zobaczmy, ile mam teraz FPS-ów aktualnie. 43, 45. Ale to jest spowodowane tym. O, zaraz pokażę sztuczkę. Dum. Opada ten piasek, chociaż się trochę baguje wciąż. Okej, tutaj może będzie jakaś świątynia. No, Minecraft odetnij się. Okej, Minecraft się odciął. I przepraszam was, jeżeli wam trochę to przeszkadza, to jeżeli ciągle naciskam X i pokażę tu mapkę, także ja chcę wiedzieć, gdzie jestem w terenie. No dobra, lawa tam jest. Czyli zapiszmy C lawa. Niedaleko. Niedaleko. Okej, wbijmy sobie tutaj na górę. I zbierzmy sobie kaktusa, bo chyba w Lord of the Rings tego nie ma. Takich rarytasów to w Lord of the Rings nie znajdziemy. Jednakże świat jest ogólnie epicki, mod mi się bardzo spodobał. Myślę, że tylko praktycznie chyba żaden z takich większych youtuberów nie nagrywał Lord of the Rings, takiej samego Lord of the Rings w świecie, bez żadnego zmieniania się w jakieś Minecraft mody. Tutaj akurat, teraz zobaczcie, jak się tworzy turn. Nie ma tak, to się nazywa. Light. Może wpiszmy light. Tutaj mamy to, nie wiem, dlaczego to jest. What the fuck, to się da craftować? Nie, nie da się. Bo to się tam latarnię tworzyło, z którą można było chodzić. Fucking, ile tu jest lawy. Lawa, lawa, ale świątynia raczej nie znajdziemy. No, raczej nie ma szans. Pójdźmy sobie po jakiegoś kobla. Wiecie co? Wydaje mi się, że na czas na razie tego poszukiwania zmienimy sobie na peaceful, żebyśmy nie tracili głodu. Ponieważ to będzie trochę lipa, jeżeli zginiemy jeszcze przed pójściem do Lord of the Rings, także wyłączymy sobie. Oczywiście jak będę przechodzić przez ten portal, to włączę to przy was nawet, żeby było udokumentowane, że ja nie, że ja tylko przez chwilę tam miałem to włączone. Dobra. Cholera, teraz tak słyszę, wy tego nie słyszycie, ale tak strasznie komputer mi głośno działa ostatnio, że przerypane naprawdę. No, idziemy. Wow, wpadłem tam prawie. O, wpadłem tam. Okej, tutaj postawię. Fucking. Postawmy sobie tutaj crafting table, workbench, crafting table, jak to woli. Ja albo mówię, what? Po co ja tworzyłem drugi? Chyba nie zauważyłem go. No nie zauważyłem go, fuck. A powiedzcie, piszcie mi w komentarzach, czy was też tak gorąco, bo mi dzisiaj było taki skwar. Byłem do 16 z kolegą, teraz wieczorkiem to nagrywam trochę. No, wieczorkiem, jest 18 jeden, ale no, Wróciłem o 16, a wyszedłem o 12, także jest moc, jest moc. Dobra, weźmy sobie, stwórzmy patyki. Tutaj będzie kilof, mieczyk. Okej. Segregowane. O, fuck, czemu tu nie chce ta woda zlecieć? Coś się stało nie tak. Coś jest nie tak. Jest coś... Czekajcie, zwiększmy sobie brightness. Okej, tutaj coś znajdziemy. Tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest. Może węgiel. O, jest węgiel, jest węgiel. Jak wykopiemy węgiel, zmienimy sobie na brightness. Dobra, już mamy. Mogę sobie zmienić na brightness. Okej. Jeszcze tylko potrzebujemy pochodni w ręku. Czy nie, możemy ją postawić. Wyrzućmy to drewniane kilofy. Drewniane kilofy nam się do niczego nie przydadzą. Wow, strasznie jeździ po uszach, chociaż jest na dwa. I don't know. Okej, żelazo będzie już na żelazny kilof. Fajnie było, gdybyśmy jeszcze dzisiaj, szukając złota, znaleźli diaksy. Taki surprise. Okej, wychodzimy stąd. Nie ma co tutaj dalej iść w poszukiwania. No. Kurde, ktoś do mnie dzwoni. Fuck. Trudno, oleję to. Oleję to. Nagram i odbiorę. Noc zapada, czy mi się tylko wydaje? Nie, mi się tylko wydaje. Dobra. No, wchodź. Tu coś będzie? Coś tu jest? Hop, hop, halo. Czy ktoś tutaj jest? <gasps> Jezu! Przestraszyłeś mnie, chuliganie. Weźmy sobie więcej tego węgla trochę. Przyda się. Na pochodnie i na przetapianie tego złota całego. Fuck. Tak patrzę. O! W dupkę. W dupkę jeża. W dupkę jeża. W dupkę jeża, no. Co się dzieje w dupkę jeża? Nie wiem, czemu w dupkę jeża, ale w dupkę jejuszko, w dupkę. No, fuck. Fuck you, Minecraft. Fuck you. Dobra, wiecie, skoro sobie tutaj, weźmy sobie tylko tam. Zbierzmy ten workbench, który zostawiliśmy, ponieważ nie mamy już nawet drewna niego, ale ciul. Bijemy sobie to, trikapitator jest, także nie musimy się martwić ścinaniem tym całym. Zostawmy tutaj sobie pochodnie, chociaż nie wiem po co. Całkiem świat się nam ładnie wygenerował, ale no przecież nie będziemy w nim mieszkać. Nie po to wgrywałem mod Lord of the Rings, żeby teraz się bawić z tym. Dobra, tutaj jest za, za głęboko. Zobaczmy, czy tutaj coś będzie. Nie, tutaj nic nie ma. Tutaj.
Cholera. Tutaj widzę, że jest jakiś spad w dół. Okej, pochodnia. Tutaj coś. O, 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 o. Idziemy głębiej, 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 coraz głębiej. Co tutaj jest? Nic. W dupkę jeża, no. W dupkę jeża. Cholera, weźmy sobie. To sorki, jeżeli wam trochę to przeszkadza, że ja tak raz mam jasno, raz ciemno, ale no wolę tak na brightness na najmniejszy, ponieważ lubię taki dodać, wiecie, takie ciemne drewno. Z tym teksturpakiem to wygląda jeszcze bardziej epicko. Jakieś wieże, czy coś, jakiś hobbicki domek, jeszcze te latarnie. Naprawdę to wygląda epicko, zobaczycie, o co mi chodzi, jak stworzymy sobie latarnię, jak będziemy już mieszkać w takim hobbickim domku. Ja tak właśnie myślałem, żeby mieszkać jak muminki, wiecie, że wchodzisz i podłogę masz, musisz zejść po schodach, żeby dojść do podłogi. Taki dziwny. Coś, o, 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 fuck. Dobrze, że tam zrzuciłem pochodnie na dół. Okej, dobra, na dół. Coś taki domek jak ma SKKF na swoim. O, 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 jesteśmy. Coś jak ma SKKF na swoim singlu. Bardzo fajne, to mi się podoba. Także no, tak właśnie się zastanawiam, czemu skoro jest Lord of the Rings, to czemu nie ma muminków? Mod, mumink mod. Muminki mod. Takie coś zabawowe by to było. Dobra, wejdźmy sobie tutaj. To nam nie w tą stronę, fuck. Weźmy sobie to, zniszczmy. Okej, tutaj nic ciekawego nie ma. Zejdźmy sobie jeszcze. Tutaj coś jest? O, na dół tam. Rzucamy. Okej. Zebrana lawa tutaj jest. Najwyraźniej tutaj nic nie ma oprócz lawy i redstone i żelaza. My mamy aktualnie 9 żelaza, także wystarczy na kilof, nawet na 3 kilofy. Ale ja potrzebuję tylko jednego. No, Jesus! Czy samolot musi przelatywać koło mojego bloku, gdy ja nagrywam? No. Powinienem sobie wystawić taką kartkę przed blokiem, cisza nagranie. Jak są w tych studiach nieraz. No, idziemy, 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 a tu złota nie ma. I need gold, I need gold, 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 I need gold, I need gold. Tak jak była ta piosenka I need diamond, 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 I need diamond, what I need. Okej, dobra, koniec śpiewania, to nie karaoke. Fuck, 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 fuck. Czekajcie, muszę zrobić krótkie cięcie. Cześć, jesteśmy po przerwie. Ja oczywiście mądry musiałem zginąć w tej lawie, dlatego wziąłem sobie nowe itemki, stworzyłem. Straciłem całe drewno, tam też wziąłem ten crafting table, miałem tylko, przytopiłem sobie trochę żelaza, piecyk gdzieś tam zostawiłem. Nie mam praktycznie poza tym nic, tylko mam trochę pochodni, 32 tego, tak jak to się nazywa, no, kobla i 32 węgla, które też wykopałem. Cienko jest naprawdę, myślę, że pójdziemy sobie w tą stronę.
Aha, w tą. Nawet nie mamy kaktusów, trudno, może znajdą się jakieś kaktusy w Lord of the Rings. No, nawet już wiem, gdzie zginąłem. Idziemy tam jeszcze raz. Nie chcę stracić swoich itemów, może znajdziemy. Czy nie, ten cały workbench spalił się. Spalił się w lawie, no trudno. Myślę, że tam jest, tam jest, tam jest drewno. Zaraz pójdziemy sobie po to drewno. Weźmiemy sobie trochę. Nawet pień, nie no, pieniek to nie. Ale dwa pieńki możemy sobie wziąć, trzcinę też weźmiemy, bo nie wiem, czy w świecie. Nie, szczerze mówiąc, przyznam się, ja za dokładnie nie znam światu Lord of the Rings, nie znam na przykład takich struktur, nie wiem, czy tam się dużo tego spawnuje. Wiem oczywiście dużo Lord of the Rings, bo grałem w tą grę, znaczy nie w grę, chociaż w grę także grałem jakieś Władcy Pierścieni, Powrót Króla, takie części to ja grałem na kompie i na PlayStation, także wiem cokolwiek, ale nie wiem za dużo o tym nowym świecie, no tym Minecraftowym Lord of the Rings. Wiem, że mod mi się bardzo spodobał, jeżeli chodzi o te biomy, o te wszystkie struktury. Tutaj byłem? Tak, tutaj byłem. Tutaj się schodziło i wskakiwało się do tej dziury. Dobrze pamiętam? Tak, to tu jest. Zamujmy sobie to. Dobra. I teraz, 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 teraz uda się. O, fuck. Nie udało się. Ale myślę, że tutaj się uda. Okej. Woda zamknięta. Skakujemy tam. <gasps> O, fucking. Przepraszam, tak ciągle wychodzę, ale jeżeli tak, to mam 5 sekund, żeby nie zginąć. O, nie straciłem ani jednego serduszka. Widzicie? Magic. Mam brightness na maxa? Nie, ja chcę brightness na moon. To jest na moon czy na moody? Moody. Aha. Okej. Tutaj, o fuck, prawie znowu zginął, no. Nie chcę znowu zginąć w lawie. Tutaj też muszę uważać, bo ja taki nie ogarnie. O, fuck, fuck. Przepraszam, nie wiem. <gasps> Jezu. Przestraszyłeś mnie. Głupi Minecraft. Niedobry Minecraft. Tutaj, o, jest złoto nawet. Świetnie, to nawet nie będziemy musimy wracać. Wykopmy je sobie naszym żelaznym kilofem. Dobra. Jest. Myślę, że jeżeli nie chcę tak szybko kończyć tego odcinka, ale będę musiał, bo zdobyliśmy już złoto. Ale zobaczmy sobie, coś jest jeszcze na dole. Może coś na dole jeszcze będzie. Ostrożnie, żeby nie wpaść do lawy. U, tam coś. O, tam zginęliśmy, możemy tam iść. I że ja nie zauważam tego złota? No serio. Tu też było złoto. Ale tak, o, wełna została. Świetnie.
Czyli jednak coś ze mnie przetrwało tam. Coś przetrwało to. Dobra. Bez zbędnego opindalania się. Bez zbędnego opowiadania. Przejdźmy sobie tutaj. Chcę zobaczyć tylko, czy tutaj nic nie ma. Bo nie chcę przegapić, nie wiem, diaksów czy coś. Tak jak przegapiłem już dwa razy złoto. To jest takim facepalmem, totalnym facepalmem. Dobra, tu nic nie ma. Weźmy sobie, stwórzmy kolejny workbench. Jest, połóżmy. Piecyk. Fuck. 7, 8. Ok, mamy na piecyk. Kładziemy piecyk tutaj. Dajemy to. I zobaczmy, czy... Tam nie, za tym to akurat nic nie będzie pewnie. Tu coś jest, jest tylko redstone. Zbierzmy sobie, skoro tam się przypala, możemy sobie wziąć ten redstone. Tak w ogóle możecie pisać mi w komentarzach, które mody tak dawałby jeszcze takiego fajniejszego hobbickiego klimatu. Jakieś... Mam tą latarnię, także jest spoko. Mam Bibliocraft też. Nie wiem, czy Bibliocraft akurat tak pasuje, ale dobra. Teraz patrzcie uważnie, jak się tworzy magiczny ten pierścień. Tworzy się go w taki sposób. O, tak, mamy już pierścień. Przytopiło się, dobra. Nie będę czekał. Dawać mi moje itemy. I zaraz wrzucamy pierścień. Okej, cool. Jep. Stworzone. O, trochę kobla przyda się, możemy się przynajmniej wspiąć jakoś. Dobra. Ale ten świat jest naprawdę epic. Epic, it's awesome. It's a epic awesome. Really, really. Dobra. Fuck, czemu nie mogę tam? Czekajcie, ja chcę tu. Dam, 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 da, dam. Downloading terrain. Czemu nie ma building terrain? Przecież ja nie tworzyłem coś tego świata. Trudno, trudno. Tak w ogóle chcę się pochwalić. Chyba mówiłem to już, ale mam słuchawki Tracera. Tracera, zaczekajcie, zobaczę nawet. Tracera, Tracera, ja myślałem, że to jest Razer, ale to jest Tracer. Razera chyba później sobie kupię Razera. W ogóle sorki, jeżeli słyszeliście moje krzesło, jednakże one strasznie skrzypi. Czekajcie, niech się świat tutaj nam załaduje, ponieważ to przy nagrywaniu jeszcze wolniej się to ładuje wszystko. No, ładuj się. Cobblestone? Skąd mam cobblestone? Gdzie jest mój pierścień? Jest. O tak, kochani, zobaczcie, co my tu mamy. Tutaj mamy Troll Shows, Troll i Iron Hills. No, Iron Hills. Tutaj mamy elficki las, czyli Lothlorien. Nie wiem, jak to się czyta. A tam mamy ten Shire chyba. Nie, to jest chyba Gondor. Zobaczmy sobie.
Czy to Gondor? Czy to Gondor, czy nie Gondor? Ważne, że jest. <laughs> Takie... O, już wskakujemy na ten teren. No. Dobra. To jest chyba to. Tak, to jest... Wow, nawet się nie załadowało. To jest Gondor. A nie, Rohan. Dobra, to czekajcie, muszę zrobić krótkie cięcie. Witam wszystkich bardzo serdecznie, jesteśmy już po przerwie. Myślę, że nie będziemy dalej już zwiedzać, ponieważ zostawię to na następny odcinek. What the fuck is this? Co tam jest? Dobra, dobra, nie teraz. Wiem, że pewnie chcecie zobaczyć, co to jest, ale nie teraz, nie teraz. Także myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, jak i oceniania moich materiałów. I cześć, do następnego odcinka.